Siemanko, witajcie na, na naszym kanale.
Siemanko, tutaj na kanale.
Dziś będziemy znów rozkładać kamyczki. Mój ulubiony diamencik. Robił nasz go tutaj.
Patrzcie, coś tu spadło.
Pokaż, kto robił. Kto robił ten kamyk? Niech się odezwie, kto robił ten kamyk.
Ktoś. Schowaj.
Ja robiłam.
Ty, tutaj nadal jest ten kosmos.
Nasz kosmosik. Dobra, ale lecimy zobaczyć, czy mój meteoryt jest dalej.
Chodźcie, idziemy pokazać wam
Mój, bo ja go robiłem.
A ja muszę schować kamyka, nie pokazuj widzom.
nasz...
Nie pokazuj.
Bo idź im pokazać naszą roślinkę.
Tutaj...
No właśnie, na którymś odcinku mieliśmy pokazać roślinkę, a jej nie pokazaliśmy, więc dzisiaj pokażemy.
Przez krzaczowy.
Coś kiełkuje. Coś kiełkuje trochę. Tak ją otoczyliśmy, że jakaś y, y, żołnierz.
Co to jest?
Dobra. E, Wojtkowi, Wojtkowi przekazuję.
Ja już spadłam z tego drzewa.
E,
Że jest. Tak?
co niektórych nie pokazujemy, widzą? Kamieni.
Chińczyk to Chińczyk.
Przekazuję ci, że...
Czekaj. Jest!
O, postawiła bombę!
Jest meteoryt.
No to pokaż. Nie pokazuj, gdzie on go chowa.
Trudny.
Ja to tak.
Oj, Maja nawet nie.
Dobra, teraz Gabryś. Gabryś?
A tego pokażę im.
No.
Gdzie chyba.
Nadia?
Bo to będzie za mocne.
Tak dla siebie. Chowaj go. Ja schowam na bloka.
Tutaj.
Nie tutaj.
Ej, tu mogła schować ten wczorajszy, ten fajny.
Arbuz. Nie ten czarny. Mam drugi czarny, podróbem go zrobiłam, więc zrób tam miejsce. Znajdź mi jakieś fajne.
Ej, jestem Pitman.
Chodź tu! Mam tu. Nadia, chodź! Nadia! Dobra. Taki kamyk chowamy. Gdzieś, gdzie się nie zmoczy.
No tutaj, tam gdzie ja najlepiej. Ciśniemy.
Gabryś, marchewka dalej jest.
Jest.
Urosła?
Nie.
O.
Pod kwiatem.
Mocne. Ty, gdzie to jest?
Chodźcie, idziemy już na bloki.
Będziemy tu ostrożnie, powoli chować. Zobaczymy się w miejscu kolejnym. Bardzo malutki.
Gdzie kamień? Ty, inteligencja tutaj.
Bardzo malutki, inteligencja. Dobra, Gabrysia, czy Wojtka kolej? Wojtka. Czy chcesz Gabrysiowi oddać diament, żeby go schował? A ci dam inny. Dam ci tą twoją maskę, co?
Patrzcie mojego diamenta. No chyba najlepszy.
Tu i tu.
Hmm.
To szukam twojej maski, nie?
Mas. A.
Nie wiem, czy wziąłem.
Confetio, confetio,
Hałas. Ale śliskie hałas.
No.
Louis ho.
Szukamy dla Wojtka kamyczka.
Nie może a tu blisko tu wysypał?
Gdzie wy to są?
Może być tak, że go nie wzięłam. I nie wzięłam.
Nie, hałas.
Nie brałam. Jeden mi spadł na ziemię.
Patrzcie gdzie.
Co?
Patrzcie gdzie.
Ej, mądre, mądre. Jutro po niego przyjdziemy, jak do jutra nikt go nie znajdzie.
Jeszcze pod dachem.
Mhm.
Nie mocnie.
Jest miejsce?
Jest miejsce?
Nikt tego nie chowa.
Nie czarkami pomachała Joli.
Dobra, dla mnie. A Nadia ma kamyka.
Co ty robisz, Maja?
Dobra, chodźcie.
Tu i to.
To wygląda jak pizza.
Będziesz go ją teraz trzymał, bo ja muszę Nadię za rękę trzymać.
Pizza. No to do, do Wojtka, ja muszę kamerę trzymać.
Wojtek.
Co to jest?
Chodź.
A pizza, kamyk.
Pizza.
Spider!
I kamień.
Ej, Gabryś, zobacz, nawet sporo ich tu mam, nie?
Płyście.
No.
Nawet.
Ej, co tam położył?
Gdzie? Tu przecież to... Gdzie? Ej, co to? Ej, tu nic.
Ej,
Twarde? Twarde?
Nadia, gdzie znalazłaś swojego?
Twarde? No twarde.
Trochę miękkie.
Chodźcie, pokażemy, gdzie Nadia kładzie.
Jakiego?
Twojego w ręku.
Ten?
No. Gdzie go kładziesz?
Nie odmaj. Dobra.
O, Wojtek, dalej sobie.
Dwa.
Ja muszę schować takiego jednego kamyka. Ej,
Patrz.
Wiemy. Tir!
On jest bardzo wody tam.
Łapie. Oliwciu, spadł twój kamyk tu.
Może
O mój się trzyma jeszcze.
Słaby.
To była śmieciarka.
Wiem.
Ej, czemu tam nie ma? Tylko kamyka.
Je... On wpadł dalej. O mój.
A, tam.
Masz do... Masz do schowania. Ej, no ja muszę tego schować. No to chodź. Ja, te, ja też tu jednego schowam.
Ja schowałem tutaj.
Gdzieś w tej okolicy.
Ja chowam tam w środku.
To będzie taki łatwy. Nie, to jest Sambo.
Tak. Oj, nikt tam.
Chyba Sambo. Nie, Sambo jest tam.
Oj, chłopace, milion lat tam pędzę.
No nie.
Ale tam jest... Nie wiem co, ale tam jest coś. Mokrego chyba. Nie wiem. Tutaj Wojtyła.
Nie.
Tutaj schował. Nie widać, ale dziś. Czekaj. Czekaj, włączę latarkę.
Ja jednego
Y. Działa, działa.
schowałam.
Tu chyba widać.
Schowałam. Ej, a ciekawe, co znajdziesz.
Co?
Chodźcie. Ciekawe, co znajdziesz.
No, easy peasy.
To jest kukurydza.
Wietra.
Ale tylko tu na świetlicy można chować.
Wojtek, jest włączona latarka?
Gdzie ty idziesz?
No to git. Ale tu fajnie zimno.
I po krzyż.
Komar.
Gdzie? No wszystko bo musimy chodzić kółem.
Pięć lat później. Świetlica.
Patrzę, już zastanowiłam.
O tutaj.
Szósty. Nagrywamy szósty odcinek. Dobra, lecimy czarne.
Czemu ja mam
Ej, Nadia, Nadia. I potem może z tobą polecimy z bloków na szaloną górkę.
Tutaj?
Znaczy idziemy na bloki i potem, żeby zejść tutaj do nas na podwórko, to zejdziemy przez szaloną górkę. Nie, zejdźmy przez szaloną górkę.
Wy, wie,
Nie, bo wchodzić się przez nią nie da.
wy wiecie yy, na filmikach, co to szalona górka.
No to spróbuj.
Ale na... Ale...
Ale Nadia nie wie.
Szukamy cukierki, które znaleźliśmy na ziemi.
Tutaj jest.
Papierek w papierku, papierek w papierku.
A tutaj jest coś twardego i mokrego. Jest. Myślałam, że to cukierek.
No i papier... <laughs> No co za... Co za... <laughs> A co...
I zazalów, zazalów.
Ej, dobra, idziemy rozstawiać.
Tak?
Ja muszę heca pouczyć się tak robić dobrze.
Po co?
Dawaj.
Mm. Dawaj mi...
Teraz dla Gabrysi.
Dawaj mi kmyka.
Niebieski.
Kogo? Kto miał niebieski?
Ja biały z niebieskim zmieszałam.
To jest ten.
Ja mam taki sam.
O, tu jest ten...
Tylko ty masz lepszy. Jest tutaj.
Facet ten. Ja mój.
Musi być parę ukrytych, że nie wiemy.
Mhm.
O! Wtedy na kamerze to nie widać. O. Kamyczek.
On nie chce być opalony. Chyba.
Ale szybciej.
Kogo to ka... Kogo to kamyk?
Mój. Szybko chodź bokiem, bo ja...
Ej, to mój.
Poka.
No.
Ej, to jest ten, twoja maska.
Twoja maska? Straszył. Ciężko, ciężko. Odgadywać kogo to kamień. Ja nie wiedziałam, ja myślałam, że to jest zwykły czarny kamień.
O. Wojtek.
Dobra, tam. Nie robicie
O,
No robimy.
Dobra.
chodźcie, ja.
No chodźcie.
Robimy. Tylko kamienie rozstawiamy.
Zostały mi czekaj, chyba mało. A to jeden zostaw.
Ja mam tutaj taki mój.
Jeden pod klatkę.
Kogo to jest?
Nie wiem.
Kogo, kogo ma Wojtek? A ty, Oliwia, masz kogo?
Ja mam swój. Dawaj rękę.
Ja też mam swój.
Nadia ma swój. Dobra.
Tutaj są dwa. O. Teraz idziemy na szaloną górkę.
Ej,
Masz odcinek?
ej, kiedy coś Maja robiła kukiego? Utajemy? Nie znamy ją. Utajemy ją, nie znamy.
To się Marek nagrywa.
A, to się nie ukuł. Nadia, co ty masz w ręce?
Nic.
Z rowerem jest.
Jak się rowerem jest. Jeszcze bez jednej ręki.
Szalona górka.
Nie, mi ręka nie cała.
Działa, bo powiedział au.
No. Bo budownicy zawsze da radę.
Jesteś psem, który kuleje.
Bo
Dobra, czelo, Nadia! Co?
Patrzcie, co tu za dziewczynka idzie.
ja mam mocną szyję.
Patrzcie, jaki kamień będzie do malowania. To ogólnie są duże.
Nie, nie, nie. Muszę być.
Tu są duże, nie Marek? O.
Już.
No.
Może nie.
Co ty, co ty Marek robi? Latające klopki. Tymczasem, tymczasem Spike.
Ja latam.
Ło.
Drugi.
Spike, co ty robisz?
Mamy dużo ich farb? No. Dobrze, będzie dużo malowania. I mało farby na te duże nakładamy. Bo te duże patrzcie, jak leci. I poproszę o pod, podpisy na kamieniach.
O?
A trzymaj! A trzymaj, demonie!
Trzeba, papa dziewczynko!
Patrzcie, Mikołaj idzie.
Ja poproszę kamień.
Tak, kończymy odcinek. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję
Ej, ja była na ulicy.
i dzwoneczek. A za niedługo może nagramy wam kolejny odcinek.